Witajcie moi kochani, nie zwalniamy tempa i bierzemy się za kolejnego questa eventowego. Jest to quest Kołderka z płatków śniegu. Jeżeli się nie mylę, w tamtym roku był to quest dzienny, w tym roku jest to uznane jako zwykły quest. Także chyba tak jest. Zaczynamy go u skrzatki Śnieżynki, po czym się dowiadujemy, że chce ona uszyć kołderkę z płatków śniegu. I na koniec dowiadujemy się, ile to ma być. U mnie to ma być 10. Wy możecie mieć 10, 12, nie, 14 albo 16. I tyle musicie jej przynieść, bo jak dostaniecie w questie, że macie przynieść 16, a przyniesiecie tak jak ja 10, no to będzie bieda. Gdzie są te płatki śniegu? Jak widzicie na mapce, to co ja teraz zabieram, takie bardziej białe niż normalne płatki, to są właśnie te płatki, które musimy zbierać. One są rozstawione na całej mapce eventowej, jednej, drugiej, trzeciej, także z problemu z ich znalezieniem nie ma. Ja je znalazłem wszystkie, będąc tylko i wyłącznie na tej jednej mapce. Także tak jak ja, musicie sobie zbierać te płatki. I kiedy już uzbieracie 10, to po prostu wracacie do naszej zleceniodawczyni. Jest też na forum podana takie polecenie do konsoli, dzięki któremu wyłączycie śnieg i będziecie mogli lepiej zobaczyć te płatki śniegu. Jak ktoś będzie chciał, to niech napisze, ja wsadzę, nie wiem, czy to w ogóle da się skopiować i wpisać normalnie, ale jak się da, no to wsadzę to po prostu w komentarz pod filmikiem. Oczywiście to nie jest koniec naszego questa, ponieważ jeszcze potrzebuję nici. No to skąd dostaniemy igłę, nici czy cokolwiek? To jest zależne. Mamy dwie osoby do wyboru. Pierwszą jest tutaj Tafia, która jest w Vermin, ona jest bliżej, więc pójdę najpierw do niej. I u niej możemy dostać jedną z tych dwóch rzeczy, ale nie musimy, no nie? Także jak tutaj nic nie dostaniecie, no to nie musicie się jakoś zbytnio załamywać, bo jak zobaczycie, ja proszę o igłę, okazuje się, że ona tej igły nie ma. No to wybieram się do drugiej osoby, czyli do krawca Broka, który znajduje się w Nithal. Także szybki teleporcik do Nithal i tutaj do kamienicy Broka i u niego na pewno już dostaniemy to, co potrzebujemy. No szansa, tak jak na forum jest napisane, że raz może być u niej, raz może być u niego, u was może być inaczej niż u mnie i to nie jest żaden problem w dalszym robieniu naszego questa. Mamy już igłę, wracamy do naszej śnieżynki, oddajemy jej to wszystko i otrzymujemy nagrodę. Stąd tylko jedna kostka lodu, ponieważ z tego co pamiętam, to właśnie był quest dzienny i za niego się dostawało tylko walutę eventową. Także to tyle co z questem numer 4, za chwilę już będzie wrzucony quest numer 5, także do zobaczenia.